Żył sobie pewien odważny rycerz, bohater, tępiący złoczyńców i potwory. Pewnego dnia doszedł do wniosku, że przydałby mu się mały pomocnik. W tym celu udał się do znajomego czarodzieja i przedstawił mu sytuację. Na to ten powiedział, że nie ma problemu, ma coś w sam raz. Zaczął grzebać w sporej skrzyni. Grzebał w niej dobre pół godziny, aż wyciągnął z niej małego krasnala. Zdziwiony rycerz się pyta: co ty, oszalałeś? Ja potrzebuję kogoś do pomocy do walki z potworami, zbójcami, a ty wyskakujesz mi tu z krasnalem. Czarodziej na to: to nie jest zwykły krasnal, to magiczny krasnal. Chodź, pokażę ci. Udali się kawałek dalej. Znaleźli grotę grasujących nieopodal bandytów. Czarodziej postawił krasnala na ziemi i powiedział: Krasnalu, na bandytów! I krasnal ruszył. Poturbował niemiłosiernie bandytów, łamiąc im kości. Zszokowany rycerz patrzył na tą scenę z niedowierzaniem. Kiedy doszedł do siebie, wziął krasnala i podziękował czarodziejowi. Wędrował jakiś czas z tym krasnalem i spotkał rywalującego z nim rycerza. Postanowił na nim przetestować krasnala i mówi: Krasnalu, rozwal go! A krasnal stał i się gapił. Przejeżdżający obok rycerz spojrzał na tę scenę i tylko się zaśmiał. Wkurzony bohater ruszył z powrotem do czarodzieja, by złożyć reklamację i mówi: Chłopie, co ty mi dałeś za bubel? Ja mówię do tego krasnala, żeby coś rozwalił, a ten tylko stał i się gapił. A czarodziej mówi na to: A, bo użyłeś złego słowa. Nie możesz mówić rozwal coś, tylko mów na coś. Na przykład na potwora, na bandytów, na teściową. Wtedy wszystko rozwali. Bohater wziął sobie tę radę do serca i wkrótce ruszył w podróż. Trafił na przerażającą bestię. Postanowił znowu wypróbować krasnala i mówi: na potwora! I krasnal ruszył na potwora. Pobił go niemiłosiernie i połamał kości. Zadowolony rycerz ruszył dalej. Spotkał swojego rywala i powiedział do krasnala: na mojego rywala! I krasnal ruszył na rywala, pobił go niemiłosiernie i połamał kości. Nasz zadowolony bohater ruszył w dalszą podróż. Po pewnym czasie zdał sobie sprawę, jaką mocą dysponuje ten krasnal. Postanowił ją wykorzystać do niecnych celów i obalić króla. Dojechał do stolicy i mówi do krasnala: Krasnalu, na straż miejską! I krasnal ruszył, wybił całą straż w mieście. Do króla doszły tylko wieści, że wrogie siły atakują jego miasto. Wysłał więc do obrony całe wojsko, jakim dysponował. Jak nie trudno się domyślić, wojsko nie dało rady powstrzymać krasnala. Do sali tronowej, gdzie siedział król, wszedł nasz bohater, trzymając w rękach krasnala. Zażądał od monarchy przekazania władzy. W przeciwnym wypadku zabije jego i wszystkich mieszkańców. Zrezygnowany król mówi: Dobrze, oddam ci koronę. Ale powiedz mi tylko jedno. Na chuja ci ten krasnal?